Była to ciemna, wietrzna otchłań. Puszcza jeszcze spała, otulona w resztki zimowego śniegu. Lecz wiatr przynosił szepty. Szepty, które budziły starą energię. Nie było ptaków ani śpiewu. Tylko płomień, rozedrgany, kruchy, wznosił się nad polaną. W głębi lasu, tuż przy starym dębie. Tam, w cieniu jego gałęzi, stały one. Szeptuchy, czarownice, stare i młode, krągłe jak księżyc i kościste jak gałęzie. Szeptały do ziemi, do korzeni, do wiatru, który niósł ich pieśń w bezkres świata.
Zbliżała się noc, noc przesilenia, w której wszystko miało się odmienić.